Chcemy się dobrze i zdrowo odżywiać, szukamy na półkach dobrych jakościowo produktów. Coraz częściej czytamy etykiety na opakowaniach i podejmujemy świadome wybory, kupując żywność pozbawioną konserwantów i innych sztucznych dodatków. Jeśli właśnie wysoka jakość i naturalność są dla nas ważne, to warto sięgnąć po produkty Indykpol Samo Dobro. 100% jakości w tej linii jako pierwsze pojawiły się mięsa szlachetne, z indyka, hermetycznie pakowane, najwyższej jakości, kontrolowane w procesie od pola do stołu. Ten unikalny proces polega na kontrolowaniu całego łańcucha produkcji od paszy i wylęgu drobiu do dostawy produktu do sklepu. Mięso z indyka ma liczne zalety. Jest chude, odżywcze, lekkostrawne oraz bogate w witaminy i związki mineralne. Ze względu na te walory polecają je dietetycy, kucharze również je cenią, gdyż można z niego przyrządzić wiele potraw w różnych odmianach smakowych. Ponieważ jest łatwe w obróbce, potrawy z indyka szybko trafiają na stół. Przysmaki z indyka. Wachlarz wyrobów z linii Samo Dobro poszerzył się o pyszne wędliny, pasztety i parówki wyprodukowane z najwyższej jakości mięsa indyka skuszą nawet wybrednych smakoszy. Parówki jedynki Samo Dobro czy pasztet z indyka w idealnej porcji 210 g można znaleźć w wybranych sieciach handlowych na regałach samoobsługowych, zaś parówki Samo Dobro z indyka oraz pasztet Samo Dobro z indyka są dostępne na tradycyjnych stoiskach wędliniarskich.